Ale fajnie, że udało mi się nagrać nasze zwycięstwo trochę wcześniej niż tylko sam ekran zwycięstwa. <laughs> Jeszcze 50 ludzi jest, Jezu.
Typy, typy będą, typy będą.
Typy, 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 będą leciały na ten. Dobra, ja wyskakuję ostatni. Jeszcze jest jeden ziomek w samolocie, ale dobra, nieważne. Odpalam.
Jeden typek leci na helkę.
Leci, leci po helkę, no. Drugi typek też leci. Leci, jest za Mikrasem, jest za Mikrasem.
Zwątpił.
Typek leci po helkę jeden. Jeden leci, leci, będzie na tamie, na górze tamy będzie typek.
Mam helkę.
Leć.
Na górze tamy jest typek, jest w remizie. Tutaj.
Ze śmigła.
Dobra, ja lecę w takim razie na zabezpieczenie.
Uciekł jebany.
O kurna, ledwo trafiłem. O ja pierdzielę.
Weź mu tam pomóż zabezpieczyć, polutuj MKL.
Gdzie wy jesteście?
No. Ja to jak zwykle, wiesz, co zrobiłem. Siedziałem na górze i czekam.
Aha, czyli ja zostałem tu sam.
Tak, zostałeś sam.
No dobra, ogarnę tu sobie.
Może zrobić tak jak ja ostatnio, że ja po prostu byłem daleko od was w mieście i dałem radę. Tam jest kasa gdzieś w środku.
Mam trochę. Tu nikogo nie ma chyba.
O, kewy. Masz kewy? Nie masz kew, masz.
Nie, nie.
Masz dwie.
Dzięki.
Kasa wzięta, tutaj jest amunicja, okej. A ja mam już full ammo do tego, do szturmówek. Jak chcesz, masz tutaj LKM-a.
O, dobra. To ja bym mam snajperkę.
Mocarny mode. Dobra, mam kara. Tu jest jeszcze karabin szturmowy. Tu jest LKM. A tu jest skrzynia. Z której wypadło gówno, ale mam skrzynię z zaopatrzeniem. Mam amunicję, panowie. Więc jesteśmy już 5000 do przodu. Czy ty, Mikras, do nas idziesz?
Ta.
Dobra, to my lutujemy dalej. Czemu, Piotros, poleciałeś tak daleko?
Bo chcę zrobić to zadanie. Jak zginę, to chuj.
A jak zginiesz?
I tak to mam jeszcze gułag. To i tak nie będzie najgorszy scenariusz. Albo jak wy zginiecie tam, was ktoś zabije, to ja może przeżyć.
Skrzynęła. Co to jest? Same LKM-y teraz daję, no co jest?
Mam maskę.
O, dobrze, dobrze. 3000 do przodu jesteśmy. To jest skrzynia. Już jesteśmy 8000 do przodu. Mam ostrzał kasetowy.
No, bogato w tym domku było, widzę. W sumie, panowie, mamy ten, no zrzut.
Zaraz zrobię zadanie. Bo śmigłowcem robię i nikogo tu nie ma. Więc jest spoko.
Co, lecimy pod sklep? Tu jest amunicja, jakby ktoś potrzebował.
Tu jest sklep, tu jest sklep.
No wiem, wiem. Właśnie o to mi chodzi, że lecimy pod sklep, nie?
Mark out, moving.
A ja czwóreczkę znalazłem, fajnie. Jeszcze kewka. I tutaj coś jeszcze będzie. Uzi. Jakby ktoś chciał Uzi. Rakietę mam jedną.
Ale lagi?
Pff, ty, wychodzi na to, że będziemy w środku strefy znowu. Nie ruszając się z miejsca. Legendarna skrzynia. Kolejna amunicja, jakby ktoś chciał, bo ja już nie mogę jej wziąć.
To bierze.
Ty, jakie lagi są rzeczywiście. To jesteśmy już 13 tysięcy do przodu.
Ej, co to jest? Co to jest za broń wyładowa? Broń wyładowa to?
To jest, wygląda jak M4. Jak to.
Tylko jakaś mega dobra.
<laughs> Mega dobra.
No. Ej, dobra, ziomki, kupujmy ten zrzut, bo szkoda kasy.
Te jakie lagi są.
Tego czasu.
No to kto ma? To dajcie kasę. No bo nie, damy mi... Aha.
Dobra, ja kupuję. Kurde, przez lag kupiłem to. A nie, mam, dobra.
Ja między innymi to używam
<laughs> Rzuć to! Tylko żeby na Piotrasa nie spadło. Bierz tą amunicję ze sobą.
O kurwa!
Dobra, Piotra.
Ja biorę tą złotą M4 wtedy.
A ciekawe, co by się stało, jakby zrzut spadł się na śmigłowiec.
Ja może kupimy od razu drugi. Co?
Może kupmy sobie lepiej rzeczy, których potrzebujemy, jak samorealizacja.
Dobra, to ja kupuję A to nie tu. <laughs> Kupuję maskę. Czy ktoś potrzebuje maski jeszcze?
Ja kupuję.
Ja nie mam na przykład.
Kupić ci maskę?
No, prosiłbym. Bo w sumie to nie wiadomo, czy będzie okazja ogarnąć.
Found some cash here.
Proszę, leży gdzieś tam.
Dzięki. Jeszcze kewki sobie kupię też nie.
Dobra. Masz, Piotras, jeszcze ten.
Jedna kewa, jakbym coś chciał.
Ja wezmę. A.
Gdzie wziąłem? Ja mam 5 teraz. Jak będzie ci potrzeba, to ci dam.
Ktoś Piotra skupisz kawę?
Dobra, chodźcie jeszcze jakieś zadanie zrobimy. Mogę jeszcze ci kupić.
Mam jeszcze 300, masz. Jakie ty chcesz zadanie jeszcze robić, jak tu zadań nie ma? Jest tylko to, to albo to.
Ej, zbugowało się.
No chcę zajebać z bazy szybko z... Ja bym chętny na operację
A dobra, leci.
Lecimy?
zrobię.
Contact
No to lecimy. Albo taką.
Chcesz z bazy wojskowej zrobić?
No zobaczymy.
Tam były typy. Nie no.
Jak coś będzie, to odlecę. Jak coś będzie, to odlecę.
Teraz nie podoba mi się, że mierzysz do mnie z RPG. <laughs>
Wziąłem tą złotą.
Fajnie. A ja mam swoje fajne grał. To ja mogę skoczyć, ja nic nie mam przy sobie takiego.
Co, widzicie kogoś? Widzicie kogoś?
A na termowizji jest tu.
Jest, rzeczywiście, jest tam, o kurde.
Dobra.
Był tam ziomek.
A może lecimy tu? Posiedzimy, aż się przesunie. Ciężarówka rzeczywiście, no.
A nie chcesz wiedzieć, gdzie się gra skończy? Mamy śmigłowiec stoi.
No wydaje mi się, że gra się skończy gdzieś tu.
Dobra, to zróbmy tak. Ty zostań Arry z Mikrasem tu, a ja z młodym polecę i zrobię zadanie po prostu. W razie co najwyżej.
Chcesz nas zostawić na tym bez żadnej osłony? No dobra, może tak być, no.
A gdzie?
Dawaj, skaczemy.
Poleżcie po prostu.
Masz RPG? Dobra. Zajebiście. Mogą co najwyżej strzelać do nas z tego.
Stamy.
Stamy, ale to możemy też, wiesz, już ją tutaj położyć. Już nam gówno zrobią wtedy. To jest albo M4, albo M13.
Nie wiem, a to jest napisane 5,56 NATO, wyładowanie. I to jest super. Wygląda jak M4, ale
Siadaj, Michał. Nie lutuj to, nie lutuj tu, jesteśmy sami. Wsiadaj.
O kurde, na storage'u macie. W środku tego. A nie, nie jest w środku.
Siadaj ze śmigłowcem, Michał. Robimy szybki ten podlot.
Tu.
Generalnie dlatego ja tak cały czas lecę śmigłowcem, bo mi się wygodnie robi zwiady.
nalot na was.
Tak naprawdę. No.
Nalot na nas? Na nich.
Nie na nich.
My tu siedzimy cicho. Zobaczymy, co się stanie.
To jest moja nowa taktyka, o której w sumie nie omawiałem, żeby śmigłowcem zrobić 4 zrzuty.
Wiesz gdzie? Byśmy musieli gdzieś tu być najlepiej.
Gdzie ty chcesz? Gdzie być najlepiej?
Tam będzie koniec, zobaczysz.
Tam? Tam by było być najlepiej, no. To masz rację tutaj. Że tam na górze byłoby najlepiej. Albo po prostu w remizie siedzieć. Tylko trzeba by było mieć drugi zrzut ze snajperką.
No.
To zrobimy jeszcze jedno zadanie.
Kurna, jak jacy ryzykanci, no.
Będzie na zrzut.
6, 7, 7, 800 mamy. Masz jeszcze tę amunicję, nie? Piotras?
Mhm.
Dobra. W razie co jakby zginęli, to mamy dwie paczki z amunicją.
Ale laguje ten helikopter.
No lupa, ja tu jeszcze...
Friendly loadout.
To jest rzut przy nas, zobacz.
No.
Nie, nie chcę tam wychodzić. Jestem... Dobra, wiem panowie, gdzie trzeba skampić.
No, tam nad u góry.
Tutaj. To jest to miejsce, tu trzeba wejść. To jest kolejny raz, jak ta gra się kończy w tym pierdzielonym miejscu.
Chyba że zrobicie panowie jeszcze jedno zadanie. Macie tutaj.
Jak ostatnio.
<laughs>
Serio?
Nie, serio lecisz? <laughs> No ja sobie żartowałem.
Coś możemy zrobić tu.
Na Superstore może nie lepiej.
No, przy Superstarze może być nieciekawie, bo mogą siedzieć na dachu.
O kurwa, to się biją.
To są typy.
Co?
No mów.
Ale zlagowało? Piotras, Mikras, dojdziemy tam na piechotę, nie?
Kurwa, na wieży jest też chuj.
W razie co?
A tam nie wejdziemy na górę, czy wejdziemy?
Wejdziemy, wejdziemy. Trzeba tylko pójść tymi tunelami. Tam się da na górę wejść piechotą.
Co oni robią?
Zabierz go szybko, szybko.
Zabierz go szybko, szybko, szybko. <laughs>
No, ładuj się, ładuj się, ładuj się.
Nie uważasz, że ten filtr, czy co to jest, jest fascynujący? <laughs>
Jak oni to zrobią, to na rzeźnicy, nie? To będzie najwięcej zwiadów w grze chyba zrobionych.
Jeszcze czekaj.
Nalot.
Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte.
Nalot.
Jeszcze można by było jeden zrobić. Chyba.
Są blisko was, bo nalot wam puścili, więc... Helka.
Helka. Skoczył!
Nie da rady, nie da rady, dobra.
Jest pod nami, jest pod nami, jest pod nami, jest pod nami. Strzelają.
Skąd? Naciągam nalot.
Nalot leci! Spadaj stąd!
Jest tu!
Teraz to was, chłopaki, potrzebujemy z tym śmigłowcem.
Już lecę po was.
Ja jestem na ziemi całkiem, Arry.
Też jestem na ziemi.
On jest u góry cały czas.
Patrzcie, ile mam
Jest,
Wiem, że jest u góry.
kulek.
spada! Dostał mocno.
Oberwał od ciebie?
Troszkę dostał. Piotras.
Dobra, dawaj, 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 dawaj to śmigło szybko, dawaj to śmigło szybko. Spadamy stąd. Sklep tutaj? Wtedy?
Nie, tam jest Helka.
Czekaj, tam jest helka, tam jest helka, tam jest helka. Tu masz sklep, tu masz sklep. Daj w bok, daj w bok, daj w bok.
Zniszczyłem mi Helkę, uciekaj stąd. Zniszczyłem mi Helkę, nie dolecą do nas.
Ała, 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 jak obrywam, obrywam. Dobra, ja tutaj ląduję. O, przylecicie do mnie, przylecicie do mnie.
Zniszczyłem im Helkę.
Macie. O fuck, prawie puściłem nalot na siebie.
Kupię zrzut, Michał. Osłaniaj.
Zniszczyłem im Helkę, więc oni nie mają ten.
Wejść tutaj mogą wejść, ale nie mają helki.
Bierz kamizelki.
Kupiłeś rzut?
Tak.
Dobra.
Kurde, mogliście dwa razy kamizelki wziąć.
Bo już więcej nie weźmiemy kamizelek, ile mamy. Dobra.
Tutaj musimy uważać na tył, bo tu chyba da się wejść od tyłu. Tak, tutaj da się wejść od tyłu chyba. Tak, da się wejść.
Ej, obszar.
Na helkę trzeba zniszczyć, czy nie?
Dobra.
No, jesteśmy w docelowym, to trzeba zniszczyć helkę.
Nawet wyżej nie można podlecieć już, lol.
Dobra, niszcz się.
Ja by cię jeszcze zabijanie.
By było ciekawie. Ten rzut puść w tą stronę, jak Mikras siedzi.
Chyba zrzucam.
Tutaj, niech spadnie. Mikras, przesuń się, niech on tu spadnie. Żeby się jakoś nie odbił dziwnie nikogo.
Może jak na jakimś drzewie utknie.
Nie utknie. Ja biorę EBR-a, bo to jest dobra klasa na ten.
Ej, Arry, musimy jeszcze po amunicję podlecieć.
My mamy amunicję. My mamy z Piotrasem dwie skrzynki.
Ja mam skrzynkę. Masz jedną z wkładę wam.
O kurwa.
No człowieku, no. My jesteśmy przygotowani.
Ej, ale chyba faktycznie wylatałem rekord tych zwiadów, chłopaki, mamy całą mapę pozwiadowaną.
Słuchaj, ja mam jeszcze ostrzał kasetowy, mam jeszcze jedną skrzynkę z amunicją. No mówiłem ci, że wyliczałem na początku, że jesteśmy 13 tysięcy do przodu. Z ostrzałem było 16.
Ej.
Polują na nas, o kurde.
No nie. Będą wiedzieć, że tu jesteśmy. A może ja gdzieś pójdę.
Może na razie na remizie się zabunkrujemy, to chyba lepsza pozycja niż to. Ale kurwa, śmigłowiec zniszczyłem.
A tu się będziemy mogli tu wejść?
Z buta jest ciężko, da się, ale jest trudne.
Ja nie wiem, czy jest, ja nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie, słuchajcie chłopaki, ja gdzieś ucieknę.
O, tak. Uciekaj gdzieś.
Ja trochę się oddalę.
Tylko się tak oddal, żebyśmy my mogli strzelać do nich w razie co.
Dobra. Dobra, ja tu będę... O, zobaczcie, tutaj w tych kamieniach.
Tylko ten zrzut mnie teraz denerwuje, bo wiedzą, że to rzuciliśmy.
No tak. Niech weźcie wszyscy cokolwiek, kurwa, nawet tą samą kasę.
No ja już nie mogę wziąć, ja już wziąłem EBR-a. Nie mogę nic robić.
Ale oni nie widzą tego zrzutu na mapie.
Nie jesteś pewien?
Tak, na mapie widać...
To jest ten taki czerwony zrzut dodatkowy?
Nie, to jest kupione przez nas.
Ktoś nie wziął tego zrzutu jeszcze.
Ale ja kiedyś podpierdzieliłem z zrzutu komuś, więc widziałem go.
2 minuty.
Ej, ale ogólnie to jest dobra taktyka z tym podlatywaniem śmigłowcem do zrzutów.
Słuchajcie, z tej strony nie powinni móc przejść. Mogą tylko przyjść tam, jak jest kamień. Tutaj. Tak mi się wydaje, że tak może tylko być.
Tak może być. Ale na tych zwiadach, panowie, to idzie zrobić naprawdę kozak, nie? Jak macie śmigło, a na dwa śmigła to już w ogóle jest miód.
Ty, zobacz, my z Mikrasem mamy na jeszcze dodatkowy zrzut.
No możesz sobie jeszcze kupić coś.
Samorealizacja.
Na przykład.
Ty, to jest dobra ta miejscowa na ostrzał tamy.
Ale zniszczyłem niestety śmigłowiec, więc...
Nie, już nie będziemy się ten ruszać, nic się strzelają gdzieś tam się. Ciekawe, jak bardzo ludzie nie wiedzą, gdzie jest strefa. <laughs> Patrzcie, jak ta strefa się... Kurna, to jest nalot.
No cóż, wzięliśmy większość zwiadów,
<laughs> Patrzcie, jak to wygląda, takie cyk, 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 ducha takie, nie? Taki ślimak wyszedł. Piękny.
Ale w ogóle mało ludzi robi te zwiady, tak ogólnie zauważyłem.
Wiesz co, ja nawet nie wiem, czy ludzie wiedzą, że to wyznacza strefę.
10 drużyn.
Bo ja powiem ci szczerze, że dopóki żeśmy tego nie zrobili, to nie wiedziałem, że to strefę wyznacza kolejną.
No ja też jakiś czas nie wiedziałem, to prawda. Ale ludzie jeszcze nie znają, na szczęście to nie jest popularna ta taktyka z robieniem zwiadów śmigłowcem. Ja mówię, śmigłowcem można zrobić 6-7 zwiadów nawet.
30 sekund.
Kupa kasy.
Obyś tylko mógł wrócić tutaj do nas.
Wejdę.
Powiem tak, jeżeli przetrwamy do ostatniego kółka, nikt nam tu nie wejdzie, to musimy bronić tej strony, na pewno, bo to jest chyba jedyne wejście poza tamtym z tyłu, co Mikras spróbuje wejść.
Wtedy 18.
Co?
Tędy bardziej.
No jak?
I'm moving.
Tyłem tego mapy nie wejdziesz, masz tylko 4 sekundy wtedy.
Tu MKL umie wejść, ty umiesz wejść, powiedz mu jak wejść, ty umiesz tu wejść, Michał.
Czekaj.
Kiedyś tu wchodziłeś.
Nie zostawiajcie
Ta,
Dobra, idę do was.
mnie samego.
pamiętam. Tam od remizy jakoś. Takie miejsce.
Tędy wejdę dalej.
<laughs> Mam 8200.
Mark out, moving.
Back.
Dobra, słuchajcie, jak ja to widzę, jak my to możemy rozegrać? Tunel jest na samym środku, nie? Wejście do tunelu jest na samym, powiedzmy, że na samym środku.
Tędy wychodzisz.
Going in. I see movement. I see movement.
Tędy można wejść, tak? Okej.
Mhm.
To trzeba będzie bronić tego wejścia i tego wejścia. Nie wiem jak z tym, nie wiem jak z tą stroną. Nie mam pojęcia, czy tam się da, czy się nie da.
Dobra, ja idę spekować remizę w takim razie.
Co robić?
To ja z Piotrasem lewą stronę, wy prawą wtedy.
Obserwować.
A, spekować, okej, dobra. MKL, schowaj się.
O, dostałem snajpera.
No właśnie.
<laughs>
No to już wiedzą, że to...
Skąd został?
Z dołu tutaj. No kurna, dlatego mówiłem, żeby się nie wychylać. Tu już nas nie powinien trafić. Spróbują nam teraz tu wejść. To jest pewne.
No raczej.
Tą stronę i tą stronę niech pilnujcie.
Na bliski dystans czy daleki?
Jest na tej.
Oznacz.
Jeden? Jak masz ostrzał, pamiętaj.
Puściłem na niego.
Loader 2-0, good copy. Cluster strike away.
Trafiony, pancerz zdjęty. I tyle.
Schował się teraz.
Pewnie w komisariacie siedzą, co?
Tak, siedzą w komisariacie. Pancerz zdjęty. Jeżeli się szybko stamtąd nie ogarną i nie ruszą, to nie wejdą tutaj na górę. Nie ma się co wychylać, nie wychylajcie się. Pilnujcie przejścia jednego, ja będę pilnował to. Jak kogoś zauważę, to wam powiem, po prostu zaczniemy strzelać.
A tam jest spokój na razie. Mam termowizję.
Na remizie też nic nie widzę.
Czy ktoś patrzy się w tą stronę na ten?
Ale co?
Ja patrzę na remizę.
Niech jedna osoba to luka.
MKL, weź. Dobra.
Niech jedna osoba luka. Ja będę patrzył tutaj.
No to stanowimy teraz taki kurwa kwadrat, cztery strony. Z czego jedna osoba patrzy na środek, chyba Michał tam patrzy między nas. Jest okej.
No to w sumie trójkąt powinien. To niech ktoś patrzy się ze mną też na tą stronę. Ja będę patrzył w sumie na komisariat, a niech się ktoś patrzy tutaj. Tu. Żeby wejść tutaj do nas, oni muszą pójść drogą dookoła i podejść pod ten. Widzę zrzut tutaj.
Ej, ogólnie przetrwało tylko 6 drużyn, więc nie jest źle.
Nie wszystkie drużyny są pełne. W takim razie.
To na pewno nie. Brakuje 4 osób.
No.
Można zakładać, że po drodze do tego punktu jeszcze umrą dwie drużyny.
Zobaczymy. Pilnujecie tych wejść?
Ale ja myślę, że...
Uważajcie też na spadochroniarzy, nie?
Gułag zamknięty.
No ale wykupienie.
Wiem, ale gułag zamknięty w razie co. A to wątpię, żeby ktoś tu na nas skoczył z pistoletem, jak my mamy czterech kolesi, nie?
Że gaz idzie.
Spokojnie, jeszcze masz ten.
A
Koleś.
Ja ogólnie myślę...
Koleś oznaczony. Nie ma co strzelać.
No ja zostaję na miejscu.
Szturmuje... On jest sam? Zbierze zrzut.
z RPG.
Niepotrzebnie strzeliłem, ale nie trafiłem i tak on nie wie, gdzie jestem. Koleś kolejny. Idzie trzech na ten. Czterech. Mikras, schowaj się.
Dobra. Już się chowam, dobra.
Po co strzelacie z ciężkiej broni rakietowej?
Coś tam się dzieje w tym komisariacie.
Remiza w gazie.
Słuchajcie, nie możemy dać się zajść z tej strony. Bo z tej się chyba nie da, co się Mikras patrzył.
Ale ode mnie chyba też już nikt nie podejdzie, co?
To tego jeszcze nie wiesz.
Najgorzej.
Tego jeszcze nie wiesz. Pilnuj, dopóki gaz nie podejdzie na tyle, żeby już tam nikt nie mógł przejść. A my sobie wtedy spokojnie wejdziemy, podejdziemy tutaj, schowamy się za drzewami i poczekamy, aż sami przylezą.
Dobra, siedzę.
A założę się, że będzie jakiś team siedział w tunelu, więc będzie ich można łatwo ostrzelać. W razie co. W końcu gaz ich wykurzy.
Ma to sens. Ale ogólnie, panowie, chyba opracowałem nową taktykę na podstawie tego, co mówiłem.
Jezu, ty i te twoje taktyki. Improwizacja jest najlepsza.
Że na tę improwizacja, liczy się ułożenie.
Na przykład ja cały czas w tym momencie improwizuję. Próbuję się dostosować do tego, co widzę po prostu.
Gaz, gaz, gaz.
Ja nie, ja cały czas myślę, jak to usystematyzować i wyciągam wnioski.
Gaz idzie, pilnuj tego przejścia cały czas.
Patrzę, patrzę.
Tu wystarczy potem, że zrobimy krok do przodu i będziemy w tym. Zostało 10.
No.
Trzecie miejsce już mam.
Nie ma nikogo.
Teraz tylko nie robić głupich błędów, nie strzelać, jak nie jest to potrzebne. Powoli.
Dobra, trzeba.
Dobra, nie ma nikogo od tamtej strony.
Dobra.
Tunel w gazie.
Tunel w gazie. Mogą być przed nami. Teraz mamy przewagę wysokości.
Manter.
Panowie, mamy to. Mamy to. Jeżeli tylko ty i wyłącznie ta strona jest teraz do wejścia. Tylko i wyłącznie ta strona. Z żadnej innej nie powinni móc wejść. Jeżeli przeczekamy gaz...
Ale nie wychylajcie się, żeby snajper was, nie?
Słuchaj, jeżeli przeczekamy gaz, oni nie będą mogli tu wejść. Tylko musimy pilnować tamtego wejścia. Ustawcie się tak, żeby można było łatwo strzelać w tamto wejście.
Oznacz się dokładnie.
Masz oznaczone, to jest na fioletowo.
No tam gdzie jest? Fiolet.
Fiolet, to jest ta strona. Nie powinniście być tak daleko, nie powinniście być tak daleko.
Ja mówię, nie wychylajcie się tak.
Cofnijcie się, cofnijcie się. Zobacz, jak jest gaz rozstawiony. On do nas przyjdzie najpóźniej. Nie ma się co śpieszyć. Rozstawcie się po kątach i ten. I czekajcie, aż sami przyjdą.
Ale to ja zejdę trochę niżej, na flankę gazu.
Kto ten niebieski tam poszedł? Po co ty ten niebieski, Piotras?
A co, no na flankę gazu.
No dobra.
Czego ty idziesz nie wiadomo po co do przodu? Siedź na dupie.
Ale ty? Dobra.
Zostań z drużyną w okręgu. Nalot puścili tam. Tam się chyba strzelają na dole.
Już wracam.
Pilnujcie wejścia, pilnujcie wejścia. Po prostu ich pamiętacie sytuację z poprzedniej gry? Przeczekamy ich tak samo. Jeżeli do nas nie będą mogli wejść, to gówno zrobią. Taka prawda. Jest nas 4 na 3 kolesi.
Tak, to prawda.
Przeczekamy ich. Po prostu ich przeczekamy. Tylko trzeba się będzie powoli przesuwać do przodu. Jeżeli nie weszli teraz na górę, to już nie żyją.
Nie weszli chyba.
Na czujniku są na 34 metrach na 197. Chyba nie weszli. 34 metry tam.
Na 197, czyli tu. Ktoś kogoś widzicie?
Nie, po prostu oznaczyłem czujnik.
O, termowizji jest.
Idealnie tam, gdzie jest czujnik, tam są ludzie.
No chodźcie, chodźcie do przodu, chodźcie do przodu.
Idealnie.
Mogą gdzieś tu być. Cały czas, pamiętajcie. Ty, widzę cały okrąg, nie widzę nikogo.
<laughs> W tunelu są.
O kurde, jak są w tunelu, to też dupa.
O, kto? Teraz kto?
To dłużej wytrzyma.
Mamy maski pełne. Kto dłużej wytrzyma.
Kto ma maski? Na środek, panowie, na środek.
Ja mam. Ja mam maskę.
Nas jest czterech, nie?
Podnosić się jakby co i tyle. Każdy ma full maskę?
Ta.
Tak, ja mam full.
Ej, to może być pierwszy remis w naszej historii. Nie wiem,
Cicho, zobaczymy. Kto pierwszy ten. Jak najdłużej starajcie się utrzymać w tym, poza gazem.
Ale jaja.
Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Nagrywaj to, kurwa.
Nagrywam to cały czas. Jeżeli to przegramy, to się wkurzę strasznie.
Strzelają. A oni są pod nami.
W tunelu.
Ale gay party.
Cicho, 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 cicho. O kurde, to już jest koniec. Dobra, maski, maski poszły.
Panowie. Panowie, bardzo was lubię.
Ja też was bardzo lubię, ale...
Oby masek nie mieli. Poszła mi maska.
Mi też.
Ja jeszcze mam.
Moja poszła też.
To ci Arry będzie respił.
Teraz poszło.
Poszła mi maska.
Ja jeszcze mam jedną hewkę. Dobra, poszła mi.
Duszą się, słyszę? Albo to by...
O to...
O kurde.
Strzelają! Biegną do nas. Wygraliśmy.
Jest! Mamy to!
XD.
<laughs> Najgłupsza wygrana ever. <laughs> O mój Boże.
LOL.
Widzisz, Piotras, ale mówiłem ci, że improwizacja jest najlepsza.
<laughs> Daj spokój.
To nie było zero tego, jakiegokolwiek myślenia, tylko znaleźliśmy miejsce, gdzie ten koniec i tyle.
Co? Nie się śmieję, już
No na serio, najgłupsza wygrana ever. <laughs>
Nic nie zrobiliśmy, zobaczcie.
0 punktów, 0 obrażeń. Tylko kontrakty, kurwa.